O, idziemy na działeczkę do sauny zobaczyć. A, zobaczymy, jak tutaj zamarzło, czy nie zamarzło. O kurde. O, syto zamarzło. Trzeba będzie rozłupać. No nic. Idziemy. Jest -1. No i dobra, ja w saunie mam przygotowane już do rozpalenia. Drewienko, tam jest wszystko elegancko. Rozpalam takimi rozpałkami do grilla białymi. Cyk. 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 W saunie jest zimno jak cholera. Stopni jest. O, lipa jest, też jest zimno w środku. 0. No dobra. Rozpali się, to zobaczymy, jak to będzie. No, w mauzerze mamy lód. Zaraz zobaczymy, jak gruby. Oj, gruby. O kurde, jest. Parę centymetrów dobrych jest. Ale do morsowania akurat. Będzie z lodem. Schłodzona. Oj. No i dobra. Okej. No i do morsowania jest jak ta lala lód. No.
Trochę będzie ciężko wchodzić, ale dobrze jest, elegancko. No, w saunie się pomału rozpala. Jak się rozpali, to dam znać, jak tu będzie. Zobaczymy, ile jeszcze jest tutaj w altance takiej. Oj. O, też tak koło zera. Dobra, w saunce już się pali z 5 minut. Rozpaliło się troszkę. Jest godzina 16. Zobaczymy, jak to wygląda z komina. Z komina. A z komina. Aby, aby. Aby, aby się kopci. O, tu wam nagram jeszcze, że w saunie też woda zamarzła. Także zimno jest. 20 minut później w piecu już huczy. Pięknie. Zobaczymy, jak tam na polu. Ale woda dalej zamarznięta. O, nawet nie ma dymka. Nawet dymka nie ma. 20 minut minęło, a w piecyku huczy, aż się robi kolorowy. O kurde. W saunce się pali. Oj kurde. To już mamy ile? 40. 40 stopni. A tutaj już mamy ile? 6. Oj. No i po godzince, równo po godzince mamy 50 stopni. No, w piecu się hajcuje równo. Ciepło trochę w tym piecyku. Proszę, elegancko.
No i tyle, no co. Oj. Tutaj były drzwi ciągle zamknięte od sauny, ale trochę idzie ciepło. Na przedsionek. Tu już mamy dyszkę. Dyszkę. Przy otwartych drzwiach tu zaraz będzie 20 stopni. No, to by było chyba na tyle. W saunie jeszcze pół godziny i przypuszczam, że będzie się 70 stopni. Ja idę morsować, także trzymajcie się i cześć.